Dzień dobry, moi drodzy. Umawiamy się tak. Wy zastanawiacie się nad wynikami meczów Wyspy Owcze Polska i Polska Mołdawia. I jak już się zastanowicie i będziecie dobrze wiedzieć, jakimi wynikami skończą się te mecze, to piszecie właśnie te wyniki niżej w komentarzach. Ale to spokojnie zastanówcie się dobrze. A ja teraz Wam zaprezentuję według mnie zapomnianych piłkarzy reprezentacji Polski.
Specjalny prezent od sponsora kanału BETFAN. Z kodem NGNW10 bądź po kliknięciu w link pod filmem otrzymujecie bonus nawet do 200%, a do tego dostajecie 10 zł freebetu. Uwaga, teraz najlepsze. Nie ma żadnych warunków obrotu.
To znaczy takich, o których kompletnie nikt dzisiaj nie pamięta. Nikt nie pamięta, że zagrali w ogóle nawet jeden mecz, rozegrali w biało-czerwonych barwach. Mam nadzieję, że przynajmniej raz podczas oglądania tego filmu zrobicie takie: o, to on grał w reprezentacji Polski? Naprawdę? No mam nadzieję, że Was zaskoczę. No to co? To zaczynamy. Jedziemy.
No dobra, będziemy jechać pozycjami, ok? Zacznijmy od bramkarzy, a właściwie to bramkarza, bo na tej liście zapomnianych reprezentantów mam tylko jednego golkipera. Bartosz Białkowski, nasz człowiek na angielskiej ziemi od wielu, wielu lat, od stycznia 2006. To jest wynik. Wiele świetnych meczów na poziomie Championship, ale w reprezentacji tylko jedno spotkanie. Marzec 2018 roku i towarzyski z Nigerią. Przegraliśmy 0-1. Gola zapakował mu nie byle kto, bo Victor Moses. I tyle. Nigdy więcej Białkowski nie wystąpił już w koszulce z orzełkiem na piersi. Ale z drugiej strony o pozycję bramkarza nigdy nie musieliśmy się martwić, przynajmniej to. Obrońcy? Mam dwóch. Obaj dzisiaj występują w Ekstraklasie. Alan Czerwiński z Lecha wystąpił też w jednym meczu reprezentacji. To było za Brzęczka towarzyski z Finlandią w październiku 2020. Wygraliśmy 5-1, a hat-tricka zapakował nikt kto inny, a Grosik. Co za czasy. A Czerwiński wszedł wtedy w 62 minucie na prawą obronę za Beresia. A Jarosław Jach, głośno zrobiło się o nim w styczniu 2018 roku, gdy Crystal Palace wydało na niego prawie 3 miliony euro. Wydawało się, że Jach może zrobić niezłą karierę. W reprezentacji wystąpił dwa razy. To był listopad 2017 roku. Sprawdzał go Adam Nawałka. 0-0 z Urugwajem, 0-1 z Meksykiem i już po sprawie. To wszystko. W środku pola to mam dopiero niezły tłok. Jedziemy. Czy wiecie, że taki Ariel Borysiuk uzbierał w reprezentacji Polski aż 12 meczów? To już jest jakiś wynik, ale kto o nim dzisiaj pamięta? Z tych 12 meczów aż 9 było towarzyskich, ale zawsze. Borysiuk zadebiutował za Smudy w listopadzie 2010 z WKS-em, a ostatni raz w reprezentacji wystąpił w marcu 2016 z Serbią i to już było za Nawałki. Co ciekawe, na te 12 meczów Borysiuk ma tylko jedną porażkę z Estonią w 2012 za Fornalika. Nowy nabytek Śląska Wrocław Daniel Łukasik ma 5 meczów w reprezentacji. Pierwszy w grudniu 2012, a ostatni w czerwcu 2013. Czyli to była szybka kariera reprezentacyjna za Fornalika. Wystąpił nawet w boleśnie przegranym 1-3 meczu eliminacji do mundialu z Ukrainą. Dominik Furman, który wciąż pozostaje bez klubu, ma tych spotkań w kadrze 3. Ostatni w listopadzie 2019 w eliminacjach do Euro z Izraelem. Wygraliśmy 2-1, a Furman wszedł w 84 za Krychowiaka. Środkowych pomocników z zaledwie jednym występem w kadrze mam aż trzech. Taras Romanczuk. W pewnym momencie o jego powołaniu zrobiło się bardzo głośno. Nawałka dał mu pograć w towarzyskim z Koreą Południową i to nawet w pierwszym składzie. Pobiegał przez godzinę i tyle go widzieli. Damian Dąbrowski, obecnie z Zagłębia Lubin, wielu twierdziło, że to jeden z tych, których kolejni selekcjonerzy po prostu pomijają. Dąbrowski zagrał u Nawałki w towarzyskim ze Słowenią. To był listopad 2016. I to wszystko. A taki Rafał Augustyniak? Co ciekawe, wystąpił u Paulo Sousy. Przegrany 1-2 mecz z Anglią. Wszedł w 76 minucie za piątka. Było 1-1, ale później Harry Maguire nam zapakował, no niestety. A co z zapomnianymi ofensywnymi pomocnikami? Michał Masłowski. Dzisiaj Gwardia Koszalin. W biało-czerwonych barwach 3 mecze, 3 towarzyskie. Od stycznia do marca 2014. Leciało to tak, po kolei. Norwegia, Mołdawia i Szkocja. Obecna gwiazda Radomiaka Radom, Rafał Wolski, on ma aż 7 występów w reprezentacji w CV. Zaczynał u Smudy z Łotwą w dawno, dawno temu, w 2012, a kończył w Gdańsku w 2017 z Meksykiem za Nawałki. To dzisiaj pamiętaj o tym, że Wolski grał w reprezentacji, co? No to teraz przechodzimy do tych piłkarzy już takich stricte ofensywnych, tych co szaleją na skrzydłach czy tam w ataku. Ten, który jak otwiera usta, to staje się tematem nagłówków we wszystkich serwisach piłkarskich. Jakub Kosecki. Możecie się z Kosy śmiać, ale on ma 5 meczów w reprezentacji i nawet strzelił gola. I to w meczu o punkty z San Marino. To były eliminacje mundialu za Fornalika w marcu 2013 roku. Wygraliśmy 5-0, a Koseckiemu asystował przy bramce Lewy. Zawsze coś. Jednego gola ma też Damian Kądzior, który w biało-czerwonych barwach ma mecz więcej rozegrany od właśnie Koseckiego. 6 spotkań, jedna bramka i jedna asysta. Kądzior gola strzelił Izraelowi za Brzęczka. Wygraliśmy 4-0, a tą asystę dorzucił w tym wspominanym już towarzyskim z Finlandią, gdy walnęliśmy ich aż 5-1. Asystę w reprezentacji machnął też Maciej Makuszewski. Dograł do Milika z Kazachstanem za Nawałki. Wygraliśmy wtedy 3-0. Ogółem skrzydłowy wystąpił w kadrze w 5 meczach. Ostatni raz w listopadzie 2017. I tych zapomnianych reprezentantów kończę, no uwaga, Michałem Żyro. Obecny zawodnik Wisły Kraków ma 4 mecze w biało-czerwonych barwach. Debiutował w bezbramkowym remisie z Niemcami za Nawałki. To był towarzyski w maju 2014 roku. Później dołożył jeszcze wygraną z Litwą i dwa remisy 2-2 ze Szkocją i Szwajcarią. To był październik i listopad 2014. I na tym kończy się reprezentacyjna kariera Michała. 4 mecze, ale przynajmniej żadnego przegranego. Nieźle.
Dobry bilans.
No dobra, to jeżeli któreś z tych nazwisk, które Wam przytoczyłem w tym filmie, zaprezentowałem, zdziwiło Was i zrobiliście tak, jak pokazywałem we wstępie, o, może nie aż tak, ale byliście zaskoczeni, że to on grał w reprezentacji Polski, to dajecie znać, które nazwisko Was zaskoczyło. Tak przy okazji, bo jestem ciekaw, czy kogoś zaskoczyłem, czy kogoś zdziwiłem. Mam taką nadzieję, bo też o to mi trochę chodziło w tym filmie. No a przy okazji przypomnieliśmy sobie, prawda, kilka meczów reprezentacji, historię reprezentacji, kto tam w niej występował, jacy selekcjonerzy byli. Zobaczymy, czy Michał Probierz będzie miał takich zawodników zapomnianych, wiecie, których powołał teraz na swoje pierwsze zgrupowanie i później już nigdy więcej do nich nie wróci. Zobaczymy. Być może kiedyś stworzę film o zapomnianych powołaniach Michała Probierza. Ale to wszystko przed nami. A teraz szykujemy się na mecze z Wyspami Owczymi i Mołdawią. I oby było do przodu, oby wpadło 6 punktów. A już dzisiaj dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się i widzimy się wkrótce. Do zobaczyska. Cześć, hej!